Taką mamy łazieneczkę. I tu jest szyba powiększająca. O. A cały ten stabilny obraz zapewniony jest dzięki stabilizatorowi zhiuyn crane. Ta, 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 Zion. Ale to jest zajebiste. I to.
Will you take part in my life, my love? That is my dream. Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is but a dream. It's what you make it. Make it. Always try to give. Don't ever take it.
Dobry, tym razem z pięknego Kołobrzegu, w którym mamy zlecenie. Ja raczej tutaj asystuję przy zleceniu Walerii, stylizacji pokazu marki Kemon. O! Korzystając z okazji możemy pokazać, jak wygląda ten nadmorski port.
Nie.
Nie. Wygląda jak ten demon kulka, który był fioletowym.
Tak. Może to jest on.
Zabij mnie, zabij.
On wygląda jak królik. To jest tak, uszyli królika i zaszyli mu po prostu łóżka czarne.
Zabij. Mają tutaj świnkę Popkę. W trakcie drogi tutaj zostałem wkręcony, gdzieś dzisiaj są moje urodziny. Zostałem wkręcony, że dostanę świnkę wietnamską. Za 4000.
Jestem tata świnka.
Ja, i Borixon. <laughs>
I narkotyki, które jaram.
Spider-Man! Spider-Man, Spider-Man, he do ever what Spider-Man did.
Spider.
Can he swim from the web? No, he can't. He's a pig. I z Minecrafta mają nawet.
No, super są, nie?
Patrz, jak poszliśmy do przodu w Polsce. Co to było, dzieciaku, żebyśmy pomyśleli, że tak będzie w Polsce.
Oj, rozciąłem to.
Jest też i Pikachu, którego by się w Chinach powstydzili.
Wersja nadmorska Pikachu. Marynarz.
Pikachu marynarz. Trzymaj się.
To też ma tak.
Wybieram cię, Snorlax. Loko. Loko to jest szalony. Crazy Loco. Mihana Home Brothers.
W Pekinie w ogóle tam są te największe.
Bang Bang. Gdybym miał zrobić lekki spoiler, gdzie będę następnym razem, to popatrzcie na tą flagę. I nie mam na myśli flagi amerykańskiej. O, coś się dzieje.
Ładnie robią sobie selfie.
Fajne wycieczki robią sobie.
Nie no to wiesz, zawsze takie miejsca są akurat fajne.
Tam patrz, diabełki, też może diabełki.
O, tu idą diabełki. Czarownice. Za mną znajduje się symbol, monument ukazujący symboliczne zaślubiny Polski z morzem z roku 1945. <laughs> Zabij mnie, zabij, zabij. Kołobrzeg. Musimy się dostać tu.
Nie tak blisko morza.
O, jest nasza impreza. Oj, długi ten korytarz. Hu, hu, hu. Jesteśmy w Kołobrzegu, w pięknym hotelu Aquarius, ale tu jest ładnie. A, patrz, mamy nawet jakieś dwa zaproszenia ładne. Z Kemona. Fajnie, po przyjściu przygotowali nam tutaj indywidualne zaproszenie, albo przynajmniej mamy informację, gdzie jesteśmy, u kogo. I tu dostaliśmy Cuba Libre La Salsa. Drodzy uczestnicy, po wspaniałym pokazie od godziny 20 czeka was w restauracji Horyzont niezapomniane energetyczne zmysłowe Latino Night by Kemon. Latino Night. Tararararara, tarararara. Potańczy ze mną Latino? A jaki mamy widoczek? Jasno. Tutaj budują placyk. Będzie ładnie, jak placyk skończą. Ale bym tam hasał, gdyby... Mogę sobie pohasać na placu zabaw?
Dezaprobata w twarzy.